Senior, dzisiaj wam opowiem, jaki jest plan na temat ogólnie mojego kanału, zapraszam. Zachęcam do subskrybowania oraz lajkowania mojego kanału, z góry dziękuję. Więc tak zacznę od tego, że plan lekcji, jaki dostałem, jest spoko, a czemu? Po pierwsze, w poniedziałki i w piątki, dopóki nie mam praktyk, mam wolne, więc śmiało mogę filmy wrzucać i tak dalej. Po drugie, późno zaczynam lekcje, więc to jeszcze bardziej jest git, ale niestety kończę o szesnaście lub nawet prawie o siedemnaście. Po trzecie, wtorki, środy i w czwartki mam lekcje, od razu mówię. I jak teraz z dłuższymi filmami? Filmy dłuższe będą się pojawiać w weekendy, no i też w poniedziałki i w piątki. Shortsy tak samo, codziennie będę wrzucał, najpewniej będę to robił późno, więc osiemnaście po prostu będą się pojawiał w te dni, kiedy mam lekcje. Lub też ewentualnie może się zmienić styl shortsów, ale to pod wielkim znakiem zapytania.